Możesz mi opowiedzieć o tej kopalni?
Stoimy teraz w głównym szybie. Na dół można zejść po rusztowaniach. Wszędzie dookoła kopacze wydobywają rudę. Musisz bardzo uważać na pełzacze. One też są wszędzie dookoła. Na samym dole część wydobytej rudy przeznaczona do wykorzystania tutaj jest od razu przetapiana.
Na co powinienem uważać w kopalni?
Przede wszystkim na pełzacze. Groźne bestie. To przez nie musieliśmy zrezygnować z wydobycia w paru jaskiniach. Niestety, pożarły nam już sporą grupę kopaczy.
Opowiedz mi o pełzaczach.
Wiesz, zaschło mi w ustach. Przynieś mi piwo, to ci opowiem.
Proszę, wy...
Dzięki. A co do pełzaczy, żyją w dużych stadach, głównie w bocznych jaskiniach. Jeszcze nigdy nie widziano ich tutaj, w głównym szybie. Gdybyś spotkał kiedyś pełzacza, wiej ile sił w nogach. Albo stań plecami do ściany. W ten sposób będziesz miał jakąś szansę.
Opowiedz mi o tym coś więcej.
Jeśli chcesz wiedzieć więcej, pogadaj z wężem. On zajmuje się wytopem. Albo zapytaj Jana, on tu rządzi. Odpowiada za organizację pracy w całej kopalni.
Gdzie mogę znaleźć Jana?
Poszukaj go na środku głównego szybu, obok składowiska. A, jeszcze coś. Znasz Torusa, prawda? Zapomnij o nim. W kopalni rządzi tylko jedna osoba. Jest nią Jan. To nasz szef. Jak podpadniesz jemu, podpadniesz nam wszystkim. Zrozumiano?
Do zobaczenia.
Możesz mnie przepuścić?
O czym powinienem pamiętać, będąc w kopalni?
Uważaj na pełzacze. Im niżej zejdziesz, tym częściej możesz na nie w... Bez przerwy słychać, jak grzebią i kopią. Siedzą w ciemności i czekają. Są bezlitosne i bardzo szybkie.
Mogę coś od ciebie?
Mam tu wszystko, czego mógłbyś zapragnąć.
Mogę?
Mam tu.
Czym się tutaj zajmujesz?
Pilnuję, żeby kopacze tacy jak nasz drogi Snipes trzymali łapy z dala.
Jak leci?
Mam dla ciebie pewną propozycję. Spraw, żeby Aaron odczepił się od tej skrzyni, a zapłacę ci dziesięć bryłek rudy.
Do zobaczenia na...
A, jasne.
Przysyła mnie Jan. Masz się do niego natychmiast zgłosić.
A czego ode mnie chce?
Nie wiem. Pewnie sam ci to powie. Inaczej po co by cię wzywał?
No, trudno, w takim razie zajrzę do niego.
Należy mi się dziesięć bryłek rudy.
Proszę, zasłużyłeś na nie. A, i jeszcze coś. Mam przy sobie klucz do tej skrzyni. Jak dla ciebie trzydzieści bryłek.
Wezmę ten klucz.
Trafiła ci się nie lada okazja.
Zastanawiam się, co ty z tego masz.
Zawsze się cieszę, kiedy mogę dać psztyczka w nos któremuś ze strażników. Zresztą, gdyby znaleźli przy mnie rzeczy z tej skrzyni, byłbym martwy.
Do zobaczenia.
Aj!
Do zobaczenia.
Aj!
Co się znajduje w składowisku?
Nie twój interes.
Założę się, że zaschło ci w ustach od tej ciężkiej pracy.
Jeszcze jak! Chętnie bym się czegoś napił. Może mógłbyś mnie czymś poczęstować, co?
Proszę bardzo, na zdrowie.
Dzięki.
To jak z tym składowiskiem? Jest tam coś ciekawego?
Kilka skrzyń, w których przechowujemy zapasy. Niestety gdzieś się nam zapodział klucz.
Zapodział?
Założę się, że to sprawka Alefa. Temu człowiekowi nie można ufać.
Hej ty! Jeśli jeszcze raz spróbujesz wystrychnąć mnie na dudka, pogadamy inaczej! Zrozumiano?
Nie zgubiłeś przypadkiem klucza do swojej skrzyni?
W rzeczy samej, nawet nie chcę wiedzieć, skąd wiesz o jego istnieniu. Ale dam ci dwadzieścia bryłek rudy, jeśli mi go oddasz.
Oto twój klucz.
Tak, to ten. Masz tu swoje dwadzieścia bryłek, zgodnie z umową. Ale w przyszłości radzę ci uważać. Od tej pory będę cię miał na oku.
To ty jesteś Jan, szef tej kopalni?
Tak, to ja, a to moja kopalnia, więc lepiej nie próbuj niczego głupiego.
Myślałem, że to kopalnia Gomeza.
No cóż, oczywiście kopalnia należy do starego obozu, ale tutaj, pod ziemią, jest tylko jeden szef, ja.
Możesz mi opowiedzieć?
Kopiemy dniem i nocą z rudy, którą dostarczamy królowi.
Słyszałem?
Tak, nasza ruda rzeczywiście. Każda armia wyposażona.
Przysyła mnie Diego. Mam odebrać listę.
W porządku. Oto i ona. Powiedz im, żeby się pospieszyli z dostawami.
Opowiedz mi.
Nie s- a
Op-
Jeśli chcesz się tu trochę rozejrzeć, to radzę ci dobrze uważać i nie przeszkadzaj świątynnym strażnikom.
Postaram się o tym.
Mam jeszcze sp-
Tylko się tu trochę roz... Rozejrzę się.
Nie spra...
Może masz...
Jasne.
Oho, nowa twarz. Pracowałeś kiedyś jako górnik, chłopcze?
Od dawna tu jesteś?
Od całych dziesięciu lat. Uwierz mi, stawiłem czoła wielu niebezpieczeństwom. Pamiętam, jak pracowaliśmy jeszcze w pierwszej kopalni, tej, która teraz stoi pusta. Pewnego dnia nie wytrzymały podpory, ale to stare dzieje.
Zapewne słyszałeś też o wielu planach ucieczki.
Posłuchaj, chłopcze. Wiem, że chciałbyś się stąd wydostać. Stąd nie ma ucieczki. Widziałem twarze tych, którzy próbowali... Nie popełniaj tego samego błędu. Bariera powstała.
Nie chcę spędzić następnych dziesięciu lat.
Wcale nie musisz. Może zostaniesz wielki. Możesz piąć się do góry.
Powodzenia.
Nawzajem.
<laughs> Strażnicy nigdy mnie nie złapią.
Co masz na
Pracuję tylko wtedy, gdy w pobliżu jest jakiś strażnik, który może mnie...
I nie robią się podejrzliwi?
Oczywiście, że tak. Wydobywam mniej rudy niż inni kopacze, więc muszę nadrabiać braki drobnym handlem wymiennym. Mam oczy szeroko otwarte, więc dowiedziałem się kilku ciekawych rzeczy. Masz może przy sobie trochę rudy? Jakieś dziesięć bryłek.
Jasne.
Dzięki. Idź do głównego szybu i zejdź na dół po rusztowaniu. Powinieneś trafić na dwie boczne jaskinie. W drugiej z nich jest strażnik i stary rozdrabniacz. Gdzieś niedaleko znajdziesz napój uzdrawiający. Tylko uważaj na pełzacze. Gdybyś potrzebował najświeższych informacji.
Wiesz może coś o kluczu do skrzyni ze składowiska?
Cóż, to zależy.
Od ilości bryłek rudy, które jestem gotów za...
Szybko.
Pięćdziesiąt bryłek to chyba uczciwa cena.
Jesteś bardzo hojny. Oto klucz. Weź też ten pierścień. Zawsze przynosił mi szczęście.
Powodzenia.
Cóż.
To nie